Siemanko, z tej strony Sebuś. Pamiętajcie yy, zostawić suba na moim paluszku. Tutaj taki kręci się. Tam na dole łapeczkę w górę pod tym filmem, bo dzisiaj wyjaśniam w ogóle, <clears throat> czemu mnie nie było długo na kanale. Tu macie chyba nawet yy, tu yy, ile tygodni mnie nie było, ale pewnie dużo, albo miesiąc, nie wiem już tak za bardzo. Muszę zobaczyć, zerknąć. Po pierwsze, nie mam czasu na nic. Teraz mam tak, można powiedzieć, że praca, bo praktyki to tam dostaję jakieś tam dwieście złotych, tam pracuję sobie, ciężko nawet było, jest, bo musiałem węgiel przerzucać, bo ciężko. Yy, też yy, nie ma filmów, ponieważ szkoła też nie ma czasu, są sprawdziany, a jak się po prostu na coś nie nauczę, no to wiadomo, trzeba poprawiać, pała jest i takie tam. A później z tym więcej jest z tego poprawiania niż uczenia i dlatego wolę się uczyć i później yy, mieć wolny czas. Yy, pamiętajcie, wpadajcie do ziomka Komingo Games, link w opisie. No i chyba tyle, no mogę powiedzieć, że będą w sobotę, niedzielę filmy, będą się pojawiały o piętnastej. No to eluwa.